Isekai, romans, fantasy, isekai, romans i tak w kółko z kilka razy. Nie będę owijać w bawełnę, widzowie, ale poza Sakamoto to w tym sezonie nic szczególnego nie ma. Poza kontynuacjami oczywiście. Nawet bym powiedział, że na pierwszy rzut oka są same średniaki. Jednak po to jest ta seria, aby zobaczyć, czy wśród tych gówien nie ukrywa się jakaś perełka. Najpotężniejszy zabójca w historii. Gość, który był w stanie wykonać każde najtrudniejsze zadanie, przez co budził strach nawet u swoich sprzymierzeńców. Jednak to wszystko jest przeszłością, ponieważ wygląda teraz tak. Więc teraz, widzowie, co mogło pójść nie tak? A mianowicie to wszystko przez tą kobietę. Chłop się zakochał, postanowił to wszystko pierdolić, aby założyć szczęśliwą rodzinkę i prowadzić spokojnie sklepik. Wszystko ładnie, fajnie, jednak przeszłość nie pozwala na to, ponieważ mają zasady. Ten, kto opuszcza organizację, opuszcza też i świat. Dlatego gang, z którym kiedyś tam współpracował, wysyła na niego zabójców, aby się go pozbyć. Najbardziej hypowany tytuł w tym sezonie. I przyznaję, że całkiem git się ogląda. Tylko brakuje mi czegoś ciekawego w tym tytule. Fajnie się leją po ryjach, super animacja, jednak jestem ciekaw, czy będzie jakiś głębszy wątek w tym świecie. Bo tak, to na razie mamy tylko akcję z komedią. No ale za to trzeba przyznać, że dość zajebiście zrobioną. Dziewczyna, która trafiła do świata anime. Natsuko to babka z dość ciężkim charakterem, której pierwsze anime stało się wielkim hitem, przez co bardzo szybko awansowała jako reżyserka i została uznana jako młody talent, więc od razu po tym bierze się za kolejne dzieło, w którym miała stworzyć historię o pierwszej miłości. No i tu pojawia się problem, ponieważ jako młoda animatorka, która skupiała się tylko na pracy, jeszcze tego nie doświadczyła, więc nie wie, jak to przelać na historię i ma z tym problemy. Myśli, działa, aż w końcu zjada jakiś syf i traci przytomność. I w ten oto sposób budzi się w swoim ulubionym anime z dzieciństwa, czyli prawdopodobnie zmarła i się przeniosła do innego świata, więc jest to isekai. W sumie to anime jest stworzone przez animatorów Mappy, to może fantazjują o takim życiu. Jednak najważniejsze w tej historii jest to, że Natsuko wie, co się wydarzy w tym świecie oraz w krytycznych momentach wyciąga pióro czy jakiś przyrząd do tworzenia mangi i otrzymuje zdolność do ożywienia tego, co narysuje. I za każdym razem mamy taką magiczną, długą animację. Normalnie jak z Winx, kiedy te babki przemieniały się w różki. Jednak najbardziej przyjebane jest to, że po tej animacji zamiast mieć, nie wiem, kartkę i coś do pisania, aby stworzyć danego stwora, tak jak na przykład Sai z Naruto, to ona tworzy sobie biureczko, całe stanowisko i w kilka sekund tworzy cały skrypt z wieloma stronami, aby coś ożywić. Wiem, że jest to komedia, ale te biureczko nagle w środku walki psuje całkowicie klimat. A ta cała animacja po drugim razie już zaczyna trochę irytować. Tak samo ta babka, która przez większość serii z tymi włosami wygląda jak jakiś stwór z bagien. Jedyne, co mi się podoba, to koncept, ponieważ przez to, że jest to jej ulubiona seria, to wie, jak się potoczy dana historia i wie, że wkrótce wydarzy się tragedia. Dlatego jest taka ciekawość, jak temu zapobiegnie. Dr House w wersji anime, tak jakby. Gdy na oddział trafiają przypadki morderstw lub innych sytuacji, których nawet policja nie jest w stanie wyjaśnić, to wtedy wkracza Ameku Takao, 27-letnia utalentowana lekarka, która fascynuje się takimi tajemnicami i jest w stanie rozwiązać każdą zagadkę. Jednak pomimo swojego wieku oraz talentu zachowuje się jak totalny bachor i dosłownie robi, co tylko zechce. A gdy każą jej wypierdalać, to i tak robi sobie samowolkę, ponieważ tym szpitalem zarządza jej wujek. Więc wie, jak zagrać i trochę to wykorzystuje. W skrócie, to anime to taki detektyw Conan, gdzie są zagadki i ta babka bierze sprawy w swoje ręce i wszystko rozwiązuje.
Jak na przykład przyjeżdża chłop z odgryzioną nogą i w jego żyłach płynie niebieska krew. Więc już na starcie mamy takie o chuj tu chodzi. Nie moje klimaty, jednak jeśli lubicie takie anime, to zdecydowanie poleciłbym wam Zielarkę. Zajebista bohaterka i o wiele lepszy klimacik. Plus w tym sezonie jest emitowany drugi sezon, więc w sam raz. Ta babka jest najpotężniejszym wojownikiem, pomimo tego, że pracuje jako recepcjonistka. Więc już na starcie powstaje pytanie dlaczego, skoro mogłaby zarobić pełno hajsu na rozwalaniu bossów. A dokładnie Alina to dziewczyna, która chce wieść spokojne życie, mieć zapewnione oszczędności oraz zajebisty domek, w którym w czasie wolnym może sobie wypoczywać. Wiecie, pewna praca, bez ryzyka i niepotrzebnego stresu. Jednak jest jeden minus, ponieważ gdy pojawia się boss, przez którego poszukiwacze utykają w dungeonach, to dostaje masę papierkowej roboty, którą musi odrabiać w nadgodzinach. Więc Alina wpada w taką furię, że bierze sprawy w swoje ręce, zakłada kaptur, aby nikt jej nie rozpoznał i rozwala solo bossa, z którymi inni normalnie mają problemy. Tylko po to, aby oszczędzić sobie roboty i iść do domu. Jednak musi to robić wszystko w tajemnicy, aby zostawić swój status recepcjonistki w spokoju. Z początku myślałem, że będzie to tylko taka otoczka, że jest potężną recepcjonistką, aby wyróżnić ten tytuł od innych anime fantasy, a później opuści swoją pracę i będzie normalnie w jakiejś gildii łowców. Jednak Alina mocno się trzyma swoich postanowień i zrobi wszystko, aby zostawić swoją pracę w spokoju. Jak na razie pierwsze odcinki spokojne, ale później rozkręca się i są dymy. Ten gość musiał się ożenić z dziewczyną, którą nienawidzi. A mianowicie jego dziadziuś jest w kurwę bogatym biznesmenem z firmą na skalę światową. Jednak za czasów szkolnych on wraz z tą babuszką nie doświadczyli tej miłości. Każdy poszedł w inną stronę i dopiero jako emeryci zostali razem. Więc postanawiają, aby ich wnuki nie popełnili tego błędu i chcą sprawdzić, jak wyglądałaby ich relacja, gdyby od początku byli razem. Więc spotykają się i mówią, że muszą wziąć ślub. A jeśli odmówią, to w przypadku głównego bohatera firma dziadziusia zostanie przypisana temu losowemu psu, który został znaleziony na ulicy. A w przypadku tej babki nie wiadomo, ale wiemy, że jest na tyle zdeterminowana, aby się zgodzić, pomimo tego, że kurewsko się nienawidzą, więc może być jakiś ciekawy wątek później. Przeważnie to wygląda tak, że ona rzuca fochami albo losowo dopierdala się do gościa, a on pomimo tego, że wygląda na spokojnego typa, to momentami ona go tak wkurwia, że chłop wybucha. Ale relacja dość szybko się rozwija i zamiast kłótni starego małżeństwa przeistacza się w urocze przekomarzanie dwójki wstydziochów. Fajnie, fajnie, że sprawnie to idzie, są coraz bliżej, ale jeśli anime skupiałoby się tylko na tych czułościach, no to nie oszukujmy się, ale byłoby to po kilku odcinkach nudne. W sumie wszystko się kręci wokół tej dwójki, a jedyne postaci poboczne, które grają jakąś rolę, to autystyczna siostra głównego bohatera, która się do niego klei, oraz hot przyjaciółka tamtej babki, która mówiła, że ma crusha, ale nie powiedziała kto, więc mogą być plot twisty. W tym anime po spożyciu tego owocu otrzymuje się supermoc. Jednak jest w tym haczyk, mianowicie można zjeść tylko jeden taki owoc, ponieważ po następnym można umrzeć. Light to chłopak, który od dziecka marzył, aby zostać potężnym poszukiwaczem przygód, więc gdy przychodzi pora, kiedy w końcu może zjeść magiczny owoc, to otrzymuje dar o nazwie Fruit Master, który nie nadaje się do walki, przez co jego marzenie o zostaniu podróżnikiem nagle legło w gruzach. Jednak tutaj mały spoiler, ponieważ z tym tytułem się nie pierdolili i w nazwie anime dosłownie mówią nam wprost, że jest to o gościu, który zjadł nieograniczoną liczbę tych owoców, co swoją drogą zajebista nazwa.
Więc po czasie dowiaduje się, że jako Fruitmaster może jeść takie owoce bez końca. Dlatego gość je te magiczne owoce i staje się kozakiem. Jednak widzowie, tak naprawdę to anime próbuje nam uświadomić, abyśmy dbali o zdrowie, nie wybrzydzali przy owocach i warzywach. Nie bądźcie tymi frajerami, co zamawiają burgera czy jakieś inne danie i zamiast jeść jak człowiek, to grzebie w nim jak małpa, aby wgrzebać pomidorka albo kurwa pikle. Nie można tak wybrzydzać jak jakieś bachory, widzowie, nie, nie, nie. A takie pomidorki zawierają w sobie dużo witamin, antyoksydantów i błonnika, więc warto je jeść. Jego dziewczyna ze snów staje się prawdziwa. Klasycznie anime romansik opierający się na fantazjach. Kazuhiro to 25-letni mężczyzna, który mieszka sam. Pracuje w korpo, przygotowuje śniadanie przed snem i tak w kółko prowadzi sobie spokojne życie. Jednak za każdym razem, gdy idzie spać, ma sen, w którym trafia do świata fantasy. Normalnie jakby logował się do jakiegoś RPGa, bo ciągle są te same postacie, świat i pojawia się w tym samym miejscu, w którym ostatnio się obudził. Normalnie najwyższy poziom świadomego snu. Jednak pewnego dnia, podczas jednej z podróży z hot elficą Mari, umierają razem w trakcie walki ze smokiem, nagle budzi się i patrzy, a obok niego śpi ta elfka. Anime w głównej mierze skupia się na romansie pomiędzy nimi oraz na tym, jak przedstawia jej Japonię, gdzie poznają potrawy, kulturę i takie tam. Jednak gdy idą spać, to znowu trafiają do tego świata fantasy, więc mamy taki przyjemny romans, gdzie ich relacja się rozwija tu i tam. Szczerze, obejrzałem to anime ze względu na wysokie oceny na Malu, bo raczej jazda figurowa mnie jakoś nie jara. Jednak z racji tego, że prowadzę tę serię, to postanowiłem, że obejrzę i sam się przekonam, co takiego w tym jest. Tsukasa od dziecka marzył, aby zostać łyżwiarzem figurowym. Jednak gdy w wieku 14 lat próbował się zapisać do jakiegokolwiek klubu, to za każdym razem słyszał odmowę, że zaczął zbyt późno, ponieważ na taką karierę powinien już ćwiczyć od najmłodszych lat. Aktualnie ma 26 lat, brak stałego dochodu i dość średnio sobie radzi w życiu. Więc z racji tego, że nie ma zbyt wielkiego wyboru, to niezbyt chętnie zgadza się zostać asystentem trenera. Jednak wszystko się zmienia, gdy spotyka Inori, dziewczynę, która pomimo zakazu matki jest na tyle zdeterminowana, by ćwiczyć w sekrecie tylko po to, aby móc uprawiać ten sport. I Tsukasa, widząc w tej dziewczynie siebie za młodu, postanawia za wszelką cenę zostać jej trenerem, aby nie porzucała marzeń tak jak on. Jak słyszycie po historii, jest to inspirujący tytuł, który w dużej mierze skupia się na dramacie. Jednak osobiście, jeśli miałbym się wciągnąć w te anime, to tylko ze względu na tego chłopa. W tą dziewczynę mam wyjebane, widzowie. No, oglądałem się już pełno anime, gdzie fabuła kręci się wokół dziecka slash nastolatka. Jak od ciężkiej pracy czy wytrwałości zdobywają sukces. A ten chłop ma smutną przeszłość i wiemy, że ma zajebiste umiejętności, więc wydaje się całkiem ciekawy. To anime w przeciwieństwie do Yuri on Ice, tak widzowie, oglądałem to całe, tutaj bardziej szczegółowo przedstawiają, jak łyżwiarstwo figurowe wygląda od strony technicznej, czyli jakie warunki trzeba spełniać, na co zwracają uwagę i ogólnie wyjaśniają podstawy, więc sporo można się dowiedzieć. W sumie taka ciekawostka, ale z tego co widziałem, to aby stworzyć jak najbardziej realistyczną animację scen z CGI, specjalnie wynajęli profesjonalnych łyżwiarzy figurowych, aby następnie odwzorować ich ruchy dzięki technologii, więc podchodzą do tego solidnie.
Najpotężniejszy ninja, który jest nerdem i gra tylko w gry. W skrócie, ten chłop sobie szedł i nagle z rusztowania spadają na niego metalowe belki. Jednak znikąd pojawia się ninja w cosplayu i w ostatniej chwili ratuje mu życie. Mówi mu, że to wszystko przez złe demony, które go nawiedzają, więc musi być przy nim, aby sytuacja się nie powtórzyła. Dlatego wprowadza się do niego, aby go chronić. Tak o, to wygląda, jakby dla niego nic się nie zmieniło. Poza tym, że będzie musiał gotować jedno danie więcej i nie musi zamykać drzwi, gdy wychodzi do pracy. Pomimo tego, że ta babka jest potężną ekstrawertyczką, która mówi swoje myśli na głos i potrzebuje kontaktu z nim. W sumie ten gość wygląda jak ten dzieciak z One Punch Mana, poza jednym szczegółem. I dosłownie ma ten sam charakter. Ale dobra, najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ta potężna babka jest nerdem i gra ciągle w gry. Czyli takie Umaru-chan. I tak sobie razem funkcjonują. Jednak poza tymi codziennymi chwilami, jedyna rzecz, która pobudza ten tytuł, to fakt, że są jeszcze inne kunoichi. A przez to, że główna bohaterka jest potężna, to wszystko się do niej sprowadza, przez co życie tego gościa teraz nabiera barw. A te niektóre babki potrafią być nieźle pierdolnięte.